Poznaj historię dusz czyśćcowych. Dlaczego znalazły się w czyśćcu? Jak cierpią? Co przynosi im ulgę? Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje książkę ojca Carlo Gregorio Rossignoliego Cuda Boże w świętych duszach czyśćcowych. Przykłady, które tutaj przytaczamy, wyjęte są z dzieł wiarygodnych pisarzy. Odrzucać wiele z nich dlatego tylko, że są niezwykłe i podziw wzbudzają, byłoby nieuzasadnione. Nie sposób temu zaprzeczyć, że zmarli się zjawiają. Opiera się to i na Piśmie Świętym, i na niezawodnych świadectwach. Serię Cuda Eucharystyczne dedykujemy błogosławionemu Carlo Acutisowi. Oto Pan Jezus, ukryty w każdej cząstce Przenajświętszej Hostii. Posłuchaj, jak z miłości uniża się, aby niedowiarkom i wątpiącym pokazać swoją realną obecność w Przenajświętszym Sakramencie. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Cuda Eucharystyczne wczoraj i dziś na całym świecie. W kościele świętego Ambrożego we Florencji przechowuje się jeszcze dziś relikwie dwóch cudów eucharystycznych, które dokonały się tu w tysiąc dwieście trzydziestym i tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Pierwszy cud miał miejsce trzydziestego grudnia tysiąc dwieście trzydziestego roku. Pewien kapłan imieniem Uguccione odprawił mszę i przez zapomnienie zostawił w kielichu po puryfikacji kilka kropel wina konsekrowanego, które zamieniły się w krew. Tak opisuje ten cud historyk Giovanni Villani.
Następnego dnia, biorąc ponownie kielich, zobaczył w nim żywą krew. I widziały to wszystkie kobiety z tego klasztoru oraz wszyscy bliscy, którzy byli obecni, a także biskup i cały kler. Następnie stało się to jawne także dla wszystkich mieszkańców Florencji, którzy z wielkim nabożeństwem zgromadzili się dookoła, by to zobaczyć. Wzięli krew z kielicha i z wielką czcią umieścili w szklanej ampułce. Biskup Ardingo z Pawii polecił przynieść relikwię do pałacu biskupiego, gdzie pozostała przez parę tygodni, po czym zwrócił ją siostrom z klasztoru, które strzegły jej w kościele świętego Ambrożego. Papież Bonifacy dziewiąty w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku udzielił tego samego odpustu, jaki ma Porcjunkula, wszystkim wiernym, którzy nawiedzą kościół świętego Ambrożego i przyczynią się do ozdobienia relikwii krwi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku obchodzono siedemset pięćdziesiątą rocznicę cudu. Relikwie przechowuje się w cennej monstrancji, zamkniętej w tabernakulum, wykonanym przez rzeźbiarza Mino da Fiesole. Bryłka świętej krwi jest wielkości jednego centymetra kwadratowego. W kościele świętego Ambrożego dokonał się też drugi cud eucharystyczny, którego relikwia zachowała się do dziś. Wielki Piątek dwudziestego czwartego marca tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego piątego roku jedna ze świec zapalonych na ołtarzu kaplicy bocznej zwanej Kaplicą Grobu upadła na ziemię i wywołała pożar. Ludzie od razu przybiegli, aby ugasić ogień i zdołali ocalić Najświętszy Sakrament oraz kielich z dużą hostią. W ogólnym zamieszaniu z puszki zawierającej hostie konsekrowane przeznaczone dla chorych wypadło na palący się dywan sześć sztuk. Gdy tylko ugaszono płomienie, owe sześć hostii odnaleziono nienaruszone i połączone ze sobą razem z korporałem. W tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku arcybiskup Florencji Marzio Medici zbadał je i ocenił, że są zupełnie niezniszczone. Polecił je wtedy umieścić w cennym relikwiarzu. W czasie nabożeństwa czterdziestogodzinnego, które odprawia się w maju, obie relikwie są co roku wystawiane do publicznej adoracji, razem z relikwiarzem zawierającym także konsekrowaną hostię.
Cuda Eucharystyczne wczoraj i dziś na całym świecie.